Bydgoskie Dni Wolontariatu. Bydgoszcz informuje. W dniach 12-13 grudnia odbywa się wielkie święto bydgoskich wolontariuszy. Podczas uroczystej gali w Teatrze Kameralnym został rozstrzygnięty plebiscyt na Bydgoskiego Wolontariusza Roku 2022.
Cóż, wrażenia zawsze są największe, jak coś jest niespodziewane. A pracę trzeba wykonywać codziennie. A nagroda, nie trzeba liczyć na nagrodę, wystarczy po prostu działać, patrzeć, co się dzieje wokół i reagować. Reagować na krzywdę, ale reagować też na potrzeby i robić swoje.
Nagrody odebrali zwycięzcy w 5 kategoriach. Konkurs obejmował 4 kategorie wiekowe. Tegoroczna edycja konkursu Bydgoski Wolontariusz Roku została poszerzona o nową kategorię – wolontariat w zakresie pomocy uchodźcom z Ukrainy. Wydarzeniu towarzyszył spektakl Opowieści z Narni. We wtorek, 13 grudnia, w siedzibie Bydgoskiego Centrum Organizacji Pozarządowych i Wolontariatu odbędą się Bydgoskie Targi Wolontariatu. To już trzecia edycja wydarzenia, które ma charakter otwarty. Targi rozpocznie debata pod nazwą Wolontariusze kolorują świat. Będą w niej uczestniczyć reprezentanci Bydgoskiej Rady Seniorów i Młodzieżowej Rady Miasta. Czytaj więcej na www.bydgoszczinformuje.pl.